Sposoby zarabiania dzięki komunikacji social media. Jeżeli posiadasz duże grono odbiorców na portalach społecznościowych takich jak Facebook, Instagram oraz TikTok, możesz stać się rozpoznawalny oraz dostawać zlecenia na reklamowanie produktów lub usług różnym osobom oraz zarabiać na postach sponsorowanych. Blogowanie. Jeśli piszesz dobrze, a także masz wiedzę na jakiś temat, możesz założyć bloga oraz zarabiać na nim poprzez reklamy, sponsorowane posty, a także programy partnerskie. Pisanie tekstów. Jeśli jesteś dobry w pisaniu, możesz pracować jako copywriter lub freelancer oraz tworzyć teksty na zamówienie dla firm. Tłumaczenie. Jeśli znasz dobrze język obcy, możesz pracować jako tłumacz lub freelancer oraz tłumaczyć teksty klientów. Nauczanie języków obcych. Jeżeli dobrze mówisz w języku obcym, możesz zacząć udzielać lekcji przez internet. Copywriting. Jeśli jesteś dobry w pisaniu reklam oraz ogłoszeń, możesz pracować jako copywriter w agencjach reklamowych lub dla prywatnych klientów. Marketing afiliacyjny polega na promowaniu produktów lub usług innych firm oraz otrzymywaniu za każdą sprzedaż, którą uda Ci się wygenerować, zysków. Jeżeli uważasz ten materiał za wartościowy, zasubskrybuj mnie. Jeżeli również masz pytania do tego filmu lub pomysł na kolejny filmik, dodaj go w komentarzu pod tym filmem.